Każda baza noclegowa przed przyjęciem uczestników oczywiście jest sprawdzana przez naszych pracowników. Wszystkie obiekty nasze spełniają wymagania, zezwolenia odpowiednie. Przejeżdża tam sanepid, jest zgoda Straży Pożarnej. Na bazach w Kuzince oraz Podgajach, czyli bazy harcerskie, są dwa razy dziennie raportowane do Straży Pożarnej stan ilości uczestników oraz kadry wychowawczej, dlatego jest nieustanna łączność ze Strażą Pożarną. Wszystkie nasze bazy noclegowe posiadają odpowiednie zezwolenia sanepidu, Straży Pożarnej. Przed przyjazdem uczestników są kontrole naszych pracowników, dlatego nie ma też obaw co do miejsc noclegowych. Uczestnicy na naszych obozach pod namiotami śpią w takich dużych namiotach harcerskich, 5-6 osobowych. Znajdują się w nich łóżka polowe, półki, podłogi, dlatego spełniają nasze też wymogi i standardy. Na naszych bazach noclegowych są również budynki murowane, znajduje się w nim duża jadalnia, która mieści wszystkich uczestników, która pełni również rolę schronienia w czasie burzy czy niepogody. Są też budynki kuchni, w których są przygotowane codziennie posiłki oraz mamy też sanitariaty murowane. W sanitariatach znajdują się z jednej strony ubikacje na podział damski oraz męski oraz prysznice. Na nasze obozy mamy trzy rodzaje transportu. Mamy dojazd własny samochodem na bazy w lesie, czyli obozy pod namiotami. Mamy również dojazd autokarem. Są różne trasy autokaru, które zjeżdżają przez Polskę i zabierają dzieci z różnych przystanków do Zakopanego. Autokary są nowe, komfortowe i nie ma żadnych obaw, jeśli chodzi o ich przejazd. Oraz mamy również transport lotniczy, który zabiera dzieci na obozy zagraniczne. Na naszych obozach są oferowane pyszne domowe posiłki. Na żadnym z naszych obozów nie ma cateringu. Wychodzimy z założenia, że jedzenie musi być przede wszystkim smaczne, przygotowane na miejscu oraz musi być szeroki wybór. Śniadania i kolacje w większości są w bufecie podawane, więc jest bardzo szeroki wybór dla dzieci i dla każdego znajdzie się coś smacznego. Nasze obozy dostosowujemy do wieku dzieci oraz ich możliwości i predyspozycji. Mamy grupę wiekową 8-12 lat. Jeśli dzieci znajdują się w tej samej grupie, możemy umieścić je w jednej grupie z wychowawcą oraz w jednym pokoju. W pokojach osobno są dziewczynki oraz osobno chłopcy.